To jest ten sam telefon. Ech. Jeżeli dobrze zrozumiałem w świńskim języku, chcesz wygrać grę.
No, po prostu gardło mnie troszeczkę rozbolało, ale tak, oczywiście, że chcę wygrać grę. Po prostu nie udało mi się jeszcze znaleźć noża. Dobra, przyjaciele, zostawcie lajki, a my zaczynamy naszą przygodę z mister Meat dwa. Zobaczymy, jak sobie poradzimy. Koniec mistera Meata, egzekucja w więzieniu w Nebrasce. Oto artykuł z nim na pierwszej stronie.
Итак.
Dobra, gazetka spadła i odleciała, a to co za budynek? No dobra, jesteśmy. Co my tu mamy? Ona się jej pyta, jak się czujesz, kochanie? Nawet nie wiem, czy jestem szczęśliwa, czy smutna. Słuchajcie, cały dzień spędzimy we trójkę. Dlaczego miałybyśmy być smutne? Stary rozdział naszego życia dobiega końca, a zaczyna się nowy. No dalej, spójrzmy prawdzie w oczy jako jedna rodzina. Hmm, hmm, hmm.
A to posterunek policji, czy co?
To więzienie w Nebrasce. Wygląda mi to na to więzienie w Nebrasce.